W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Psalm 3. Modlitwa prześladowanego. Psalm Dawida, gdy uciekał przed swoim synem Absalonem. Panie, jakże wielu jest tych, którzy mnie trapią, jak wielu przeciw mnie powstaje. Wielu jest tych, co mówią o mnie: nie ma dla niego zbawienia w Bogu. A jednak, Panie, Ty jesteś dla mnie tarczą, Tyś chwałą moją i Ty mi głowę podnosisz. Wołam swym głosem do Pana, On odpowiada ze świętej góry. Kładę się, zasypiam i znowu się budzę, bo Pan mnie podtrzymuje. Wcale się nie lękam tysięcy ludu, choć przeciw mnie dookoła się ustawiają. Powstań, o Panie, ocal mnie, mój Boże, bo uderzyłeś w szczękę wszystkich moich wrogów i wyłamałeś zęby grzeszników. Od Pana pochodzi zbawienie, błogosławieństwo Twoje nad narodem Twoim. Amen.